Moim dzisiejszym celem jest dostanie się do miasta. Mam nadzieję, że nie zajmie to zbyt długo, ale również nie będzie trwało zbyt krótko, żebyście mieli z kilkadziesiąt minut do oglądania. Poza tym chciałbym dzisiaj skupić się mocno na eksplorowaniu świata i walce. Ostatnio było za dużo dialogów, więc potrzebujemy od tego jakiejś przerwy. Udajmy się wpierw do miejsca, które pominąłem z braku strzału, bądź też braku możliwości przebicia pancerza. Walka jak to walka, stoimy i strzelamy z łuku, ot cała robota. Można ponarzekać na animację walki łukiem, że jest tylko jedna. Jedyne co robimy, to klikamy dwa guziki. Z drugiej strony jednak, gdy wezmę na porównanie mojego zmodowanego Skyrima, gdzie animacji pod łuk mam multum, zastanawiam się czasami, czy one mnie bardziej nie nudzą. Goticzek jakoś magiczna gierka. I o ile początkowa mała ilość animacji może przeszkadzać, tak zawsze po czasie człowiek się do tego przyzwyczaja i jest git good. Swoją drogą to niedługo jakiś odcinek ze Skyrima musi wpaść. A jeszcze z takich aktualnych ogłoszeń to trzeba przerwać serię z Wiedźmina. Wyświetlenia kiepskie, statystyki watch time również, więc obecnie kanał będzie wyglądać tak, że mamy serię z Kronik i co jakiś czas będą wpadać pojedyncze odcinki z innych gier. Zastanawiam się, czy pochowali coś za wodospadem. W dwójce to była norma i nie tym razem. Chwila, co my tutaj mamy? W wodzie koledzy pochowali rzeczy, oj nieładnie. Wróćmy do wszelakiej walki i zdobywania doświadczenia. Punkty trzeba zbierać, żeby potem stać się gigaczadem, ale wszystko z czasem. Najpierw walka i doświadczenie. Potem zastanowimy się co dalej, a potem to już potworki będą z wkurzonym Marvinem. Tak będzie. Tylko pytanie jak szybko. Uznałem, że podczas walki i zwiedzania będę brał bardziej tryb opowiadający moje przemyślenia, spostrzeżenia i tym podobne. Bo jak sami widzicie, trudno byłoby tu komentować na bieżąco. W sensie, komentarz tam jest, tyle że ja go często usuwam, bo nie ma sensu mówić po 2-3 słowa i lepić nie wiadomo co z tego. Zresztą, uwierzcie mi, że nie brzmi to za dobrze, więc czasami jest, był i będzie komentarz z gry, ale to momentami, gdzie jest na przykład jakieś dobre miejsce, na przykład jak tutaj, mogę wam powiedzieć, że mamy trolla, dzień dobry panu, a kolega to dostał jakieś bufy i szybko się kręci, ale nadal nie będzie on problemem. Czasami dostaję pytania, jak ja to robię, czy głos jest nagrywany podczas gry, czy może dopiero po montażu. Powiem wam tak, że robię w sumie tak i tak. Na przykład teraz jestem podczas walki z trollem, ale czy nie pociągnę tego głosu dalej, nie wiem, do walki ze ścierwojadem czy coś więcej? Ogólnie to staram się wyciąć moje sensowne wypowiedzi i po prostu dać to na odcinek. Czasami jak nie powiedziałem niczego z treścią, dodaję głos po montażu, ale jest to bardzo rzadkie, zdarza się, ale powiedzmy, że nie jest tego za dużo. Bo wiecie, to jest prosta sprawa, kiedy gadam przez dobre 3 godziny odcinka, to zawsze idzie zalepić z tego 20 minut. I w sumie tyle, ale dobra, my wróćmy do gierki, ja bym zrobił jeszcze jakieś pobliskie czystki w okolicy miasta i chyba bym sprawdził, czy ten goniec nie ma jakiegoś ciekawego zadania, kiedy dam mu te 10 sztuk złota. Zresztą sprawdźmy to.
Zaprowadź mnie do Silbach.
Ruszajmy. Proszę, to dla ciebie. Jesteśmy na miejscu.
A, czyli to taka szybka podróż. No spoczko, to mi się podoba. Zdobądźmy jeszcze trochę złota, bo go nigdy za mało. Zawsze na coś się przyda. Czekaj chwilę, czy te bestariusze dają mi doświadczenie?
Plus są takie tanie, czemu ja takich rzeczy dopiero teraz się dowiaduję? A kolejnym celem może być przeczytanie tych wszystkich książek. Trochę to zajmie, ale darowanemu doświadczeniowi nie patrzy się w zęby. Zawsze to plus 150 expa, a nawet więcej, bo więcej mam tych książek. Ładny boost dla mojej postaci, punkty to punkty. Zawsze możemy jeszcze sobie rybki połowić, potem jakąś zupkę z nich zrobić. Oho, wychodzi na to, że nie zdobędę więcej niż 40 zręczności, niedobrze. Ciekawe, gdzie znajdę jakichś lepszych nauczycieli.
Nie mogę cię już niczego nauczyć.
Mamy jeszcze jakieś błotniaki, bardziej to wygląda na jakiegoś żółwia bojowego. Takich to strach spotkać, jeszcze by mnie żywcem zjadł i co wtedy? Lepiej o tym nie mówić. Co my tutaj mamy? Kolejna woda i kolejne skarby. Niestety gorzej tylko z ich wyłapywaniem, ale jakoś to przeżyjemy. Trudniejsze i bardziej irytujące rzeczy się w życiu robiło. Posłuchałem się również waszych rad z odcinka pierwszego i drugiego i zacząłem używać zwoju telekinezy i naprawdę super to działa. Używamy zwoju, od razu wszystko widać. Niezbyt przyłożyłem uwagę do tego dialogu, albo naprawdę nie chciałem próbować tego udogodnienia. Wiecie, gracz Gothica to musi wszystko znaleźć samemu, wszystko zebrać ręcznie, a nie czekaj, przecież ja nawet Union Skrypty mam. Dobra, wiecie co, nieważne. Ale dziękuję za wskazanie mi tego, bo pewnie gdybym grał w to sam, to nawet bym nie zwrócił na to uwagi. A teraz przedmioty to mogą się przede mną bać, bo większość rzeczy się przede mną już nie schowa. A skoro już o tym mówimy, to bardzo dużo rzeczy jest tutaj pochowanych w różnych miejscach. Gra oddaje zwiedzanie i ciekawość, więc no doceniam to. Pytanie do was. Chcecie, bym pokazywał wszystkie znalezione rzeczy, czy może tylko część? Wiecie, te, które uznam za bardziej ciekawe i warte poświęcenia czasu. Niby to by wydłużyło odcinek, ale czy warto robić 30 minut, gdzie tylko 20 minut byłoby ciekawe? To już zależy od was. W mojej opinii lepiej wam pokazywać same ciekawe rzeczy. Dajcie znać, co wy o tym uważacie. Na przykład taka walka, to się zawsze dobrze ogląda, efekty dźwiękowe są, coś na ekranie się dzieje i czasami lewek się wywali i nie zapisze gry. I wtedy można się z niego śmiać. A tutaj mamy mały klif, fajne widoki, ale czy to jest ciekawe dla was? Dajcie znać. Czasami spotykamy jakichś potężniejszych przeciwników jak czarne wilki, dają one sporo doświadczenia, a im więcej doświadczenia, tym lepiej. Byleby mnie nie pokonały, bo wiadomo, szkoda na to czasu i sił w montażu. Kolejny troll, tylko ten jakiś mały, ale dobra, łykniemy sobie zupkę na odwagę i będzie dobre starcie. Myślałem sobie, jak chcę nagrywać i montować odcinki z Kronik i chyba będzie tak, że będę jednego dnia nagrywał dwa odcinki, a potem je montował. Tak wiecie, w razie W. Mam dzięki temu jakąś taką ochronę przed potencjalnymi najbliższymi spoilerami. Chociaż jestem pozytywnie zaskoczony, muszę wam się przyznać, bo myślałem, że już na samym początku będę miał tyle spoilerów, że już będę wiedział, co będzie się działo. Tak na przykład było z Gothiciem 3, a tutaj proszę bardzo, jeszcze nikt nie zaspoilerował mi takich rzeczy, które się staną, ale powiedzieliście mi na przykład takie rzeczy, co by się stało, gdybym zrobił coś innego. To jest spoko, jeżeli na przykład podjąłem jakąś decyzję A, a jest na przykład konsekwencja B, to możecie śmiało pisać w komentarzu, przynajmniej dzięki temu będę wiedział, jaką miałem alternatywę. Wiecie, co tak bardzo mnie irytuje? Ta zielona pokraka, że trzeba się nią zająć. Zawsze jest druga opcja, jest taka, że ja dostanę od niej na łeb. No tak. Patrzcie, kolejna górka i kolejne stare monety, jakaś broń pod siłę, ale jest powód, żeby zwiedzać i szukać nowych rzeczy. O, muszę wam coś powiedzieć, ale to za chwilę, bo jakiegoś chłopa tutaj mamy.
Wiem, że to głupie pytanie, ale nie masz może przy sobie koła?
Koła?
Tak, koła, ale gdzież moje maniery? Nazywam się Salzer. Jak możesz pewnie z łatwością zauważyć, utknąłem tu na dobre.
Poszukam tego koła dla ciebie.
Jako człowiek interesów, pozwól, że zapytam.
Zachowaj swoje złoto, pomogę ci za darmo. To koło powinno pasować do twojego wozu.
Mówiłeś, że nie chcesz żadnej zapłaty. Jednak jako kupiec wiem, że nie ma nic za darmo, dlatego możesz być pewien, że polecę cię pozostałym członkom gildii. Jednak może jest coś, co chciałbyś otrzymać w ramach nagrody.
Muszę przedostać się do miasta, a skoro ty tam jedziesz,
Gdy odpadło koło z mojego wozu, jedna z beczek, które wypadły, lekko się strzaskała i straciłem całe wino, które jeśli się w niej schowasz, to powinniśmy bez problemu przemycić cię do miasta.
chyba poszukam innej drogi do miasta.
Jak sobie chcesz.
Przyjemny dialog, ale dość długi. Ale wracając, nienawidzę w grach zbierania śmieci, czyli o co mi chodzi, zapytacie. Weźmy takiego Wiedźmina i zbieranie tysięcy podobnych mieczy, które tworzą się losowo i nie mają w sobie niczego wyjątkowego, po prostu patrzymy tam na cyferki i małpi mózg w sumie się cieszy. Cyferka wyższa? O, super, zmieniamy. Jeszcze tak w międzyczasie to mamy tu jakiegoś myśliwego, ale chyba mnie nie nauczy zręczności, no szkoda. No ale zawsze możemy ograbić mu chatę, tylko gorzej, kiedy mi się wszystkie wytrychy złamią, ajajaj. Wracając do tego tematu, weźmy takiego Gothica, proszę bardzo, każda broń wyjątkowa, nie mamy losowego tworzenia i jest to coś, co naprawdę uwielbiam w grach. O, na przykład taka Valhalla, tak, Assassin Valhalla, zrobiło to świetnie, mało broni, a każda wyjątkowa. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze powtarzam, mniej znaczy więcej. A wy macie jakąś opinię na ten temat, czy kompletnie wam to obojętne? A kogo my tutaj mamy? Jakiś zbój. I dużo życia ma, więc jak to mówi klasyk, to ja uciekam. Wiecie co, jeszcze bym troszeczkę pozwiedzał, może uda mi się odnaleźć coś ciekawego w okolicy, a jeśli nie, to udajmy się wprost do wioski i pewnie coś tam jeszcze znajdzie się do zrobienia. Albo kupimy troszeczkę receptur. Kiedyś może się przydadzą, może nie. Jakieś topielce, ale Marvin to strzelec wyborowy, więc o czym my mamy tutaj rozmawiać. Dalej mamy żaboludzi. Wiecie co, ja chyba zostawiłem patelnię na gazie. Widzicie, naprawdę tak było. Tylko teraz ja mam tyle tych przepisów, że ja naprawdę nie wiem, co ja mam gotować. No dobra, zdajmy się na los. Jak dobrze pamiętam, to ta handlarka wspominała coś o drwalach, że oni mogą mi jakoś pomóc w dostaniu się do miasta. Więc warto sprawdzić, jakie sposoby mają koledzy. Może finalnie z tego nie skorzystam, ale zawsze zgarnę trochę doświadczenia. Nie mam zamiaru, od razu mówię, min-maksować gierki, ale żal byłoby nie zebrać takiego oczywistego doświadczenia.
Jak idzie praca?
Jak po maśle. Ulryk dobrze płaci za każdą dostawę węgla.
Szukam pracy.
Węglarzy ci u nas dostatek. Jeśli szukasz uczciwej pracy fizycznej, możesz też spróbować szczęścia przy wycince drewna u Knuta.
Co? Szukam zarobku.
Ludzi do pracy nam nie brakuje. Umówmy się tak. Jeśli pozbędziesz się tych paskud, to nie ominie cię nagroda.
Zajmę się nimi.
Węglarze mają zadanie, tylko pytanie, czy poradzę sobie z zębaczami. No chodź, Burek. I wygląda na to, że obrywam sporo, ale za to zadaję niskie obrażenia. To jest coś, co lubię. Dobra, udajmy się do drwali, może koledzy będą mieli jakieś lepsze zadania.
Kim jesteś?
Nazywam się Knut. Jestem zajętym człowiekiem.
Potrzebujesz pomocy przy pracy?
Wróć, gdy nabierzesz więcej krzepy.
Zastanawia mnie fakt, dlaczego tego drwala mogę okraść, a reszty już nie. Podejrzane, oj podejrzane. Skoro nie mają dla mnie żadnego zadania, więc chyba jedyne co mi zostaje to kanały. Ale najpierw udajmy się na wycieczkę krajoznawczą i zbadajmy poległe dzikie bestie. Tylko najpierw, jak taki potężny chłop, musimy najeść się jajecznicy, bigosiku też, bo to polska potrawa, a do tego jakieś kanapeczki i masa zrobiona. Teraz możemy iść i zwiedzać. Swoją drogą, to dzisiaj na śniadanie zjadłem taką potężną jajecznicę z boczkiem i chlebem. Ale wiadomo, chleb musi być, bo bez chleba to się nie najesz. A wy co dzisiaj jedliście ciekawego na śniadanie, albo co jecie? Bo wiadomo, teraz są wakacje i te sprawy, to różnie się wstaje. Swoją drogą, to aktualnie Marvinowi pakuję w zręczność, a ja ostatnio dużo pakuję w siłę. Przedwczoraj robiłem nawet podejście do wyciśnięcia, czy może bardziej podniesienia. Nie jestem pewny poprawnej nazwy tego ćwiczenia, ale powiedzmy, że podnosiłem sztangę nad głową. Jak ktoś wie dokładnie, jak to się nazywa, to możecie mnie poprawić. Jak nigdy w życiu siły nie miałem, za dużo punktów w szybkość poszło, naprawdę. Ale udało mi się podnieść 3/4 masy mojego ciała. Myślę, że to jest naprawdę dobry wynik, ale i tak dążę do podniesienia swojej masy ciała. A teraz sądzę, że progres będzie leciał naprawdę wolno, ale spokojnie, jeszcze całe życie przede mną. A tak swoją drogą to miałem do tego 3 podejścia i za ostatnim dopiero mi wyszło, ale teraz to tak wiecie, taka normalka, podchodzę i podnoszę i tyle. Ale wiecie, najważniejsze jest przebicie tego limitu w głowie, potem to już naprawdę z górki leci. Kawałek o życiu youtubera było, a ja powoli się orientuję, gdzie jestem. Dobra, to jeszcze trzeba pokonać ostatnich przeciwników i ostatnie co mi zostaje to pokonać ostatnich wrogów. I można zrobić rurę do miasta. Kolejne zielone ścierwojady, te są najgorsze, więc skipujemy. Kasa jest, to jeszcze kupmy trochę strzał. Jak nie teraz, to na pewno kiedyś je wykorzystam. Nie wiem, czy będę używał tego miecza, ale kozacko wygląda, więc tylko i wyłącznie dlatego go kupię. Najwyżej będzie na miniaturkę.
Chyba wiem, co się stało z twoją owcą. Wygląda na to, że się myliłeś. Rasko nie porwał twojej Betsy. Markus powiedział mi, że w czasie burzy znalazł owcę z naderwanym uchem, która odłączyła się od stada i została napadnięta przez wilka.
Powinienem był po nią wrócić i szukać.
Miałeś resztę stada pod opieką.
Może i masz rację.
No to jeszcze zakupiłbym trochę wytrychów. A i wspomniałem wam, że kupiłbym kilka strzał. Myślę, że zawsze będzie to dobra decyzja. Jak nie teraz, to na pewno w przyszłości mi się przydadzą. Więc nie można nazwać tego złą inwestycją. Więc kupmy te większe kołczany i biegniemy dalej. Lecz nim udam się dalej, myślę, że szybki sen, regeneracja życia to super pomysł. Dobra, tak zróbmy.
Jak dobrze, że widzę żywą duszę! Właśnie szedłem z towarami do wioski, ale napadnięto mnie. Jeśli moi pracodawcy dowiedzą się, że zawaliłem sprawę, najpewniej stracę tę robotę. Ale jeśli mi pomożesz, dopilnuję, żeby sowicie cię wynagrodzili.
W porządku, prowadź.
Facet pobiegł w kierunku tego zapadliska.
Pójście na pomoc z obcą osobą nigdy się dobrze nie kończyło w Gothicu. Nigdy. W tym wypadku widzę, że nie będzie inaczej. Czego ja się mogłem spodziewać? Dobra, łogiń z sąsiadami. Dostaną strzały i po nich. Szybka robota i darmowe przedmioty. Jeszcze dostałem kluczyk do skrzynki. Proszę bardzo, więcej darmowych przedmiotów i pan S. Trzeba takiego NPC-ta szukać. No to co? Chyba ostatnia droga jaka jest, czyli kanały. Czyli trzeba dostać się przez kanały. Czekaj, czy ja powiedziałem dwa razy kanały? Dobra, wiecie co miałem na myśli miasto? Nieważne. Ważniejsze jest to, że w tym celu musimy przebić się przez hordy przeciwników. Czasem słabsze, czasem lepsze, ale w gruncie rzeczy takie, z którymi daję sobie radę. I powiedzmy, że w miarę w uczciwy sposób. Jednak czasami trzeba bugować wrogów, w szczególności w returningu. Kiedyś w to grałem i nie wiem, czy będę chciał jeszcze raz w to zagrać. Ten returning to jest takie, wiecie, nawalenie wszystkiego do jednego kociołka i nie wiadomo, o co chodzi. Najważniejsze jest to, że są tam potworki, trzeba bić potworki i zdobywać doświadczenie. O, tak bym nazwał fabułę w returningu. Ale kto grał, ten grał w returninga i wie, o co chodzi. Szczerze, to nigdy go nie skończyłem, ale może to i dobrze. Po kronikach pewnie będzie Gothic 1, a potem pewnie za jakieś mody będzie trzeba się wziąć. Ciekawe, co będzie na górze. A, zębacze, dobra. To ja chyba, wiecie co, muszę wrócić, kolega mnie wołał. Raczej na pewno. Pora przez kolejne minuty przebijać się przez kolejnych przeciwników. Czasami można coś zjeść, żeby odnowić sobie życie. Warto zbierać wszystkie przedmioty, przynajmniej kiedy mamy takiego quick loota. Wtedy to jest znacznie przyjemniejsze. A poza tym to robiłem wszystkie czynności, które już dzisiaj na pewno widzieliście. Ale taki jest Goticzek i za to się go lubi i szanuje. Muszę was się zapytać, jakie soundtracki z Kronik lubicie, bo przecież muszę coś dać w tle. Więc jeśli chcecie zobaczyć, może bardziej nie zobaczyć, a usłyszeć coś szczególnego, to dajcie mi znać. Znaki piekielne, pewnie Xardas tu był, albo co ja gadam, chłop tylko siedzi w tej swojej wieży i nie wiadomo, co tam robi. I może to i dobrze, że nie wiemy? Ta, wiecie co, to dobrze dla wszystkich, że nie wiemy, co tam robi. Tak chyba będzie najlepiej. Stanowczo, dobra, zgarnijmy wszystkie rzeczy i idziemy dalej. Kolejni przeciwnicy albo chodzące doświadczenie, kto co woli. Kolejne schowane przedmioty, tutaj trzeba być naprawdę czujnym na każdym kroku. Nigdy nie wiesz, co będzie schowane w krzakach. Czyżby kanały były od strony wody? Jest w sumie taka możliwość, warto to sprawdzić. Ale żeby być bezpiecznym i na pewno nie utonąć, wziąłem ze sobą mojego przyjaciela, morskiego gigaczada niebieskiego topielca. Jakbym utonął, to chłop mi pomoże. Więc możecie być spokojni. O, a to co? A, czyli nie tędy droga.
Następnie przez dobre kilkadziesiąt minut szukałem, gdzie mogą być schowane te kanały i nie znalazłem niczego szczególnego, więc jedynym wyborem wydaje mi się ta lokacja, ponieważ mamy jakiś spadek i niebieskiego gigaczada, a wiadomo, jaka jest z nim robota. Potem zostało mi się tylko z nim rozprawić, przyznam, że tutaj spędziłem jeszcze więcej czasu. Chłop ma takie odporności, a ja niezbyt chciałem początkowo go bugować i taka to właśnie była robota. Bym go zbugował i po robocie. No ale nie, musiałem coś wymyślać, tylko nie wiadomo po co. Próbowałem również go kompletnie zlać i po prostu dostać się na sam dół. Jednak wysokość, <laughs> więc często spadałem na twarz, ajajaj. A nawet kiedy udało mi się już dostać na sam dół, to żeby tego było mało, na twarz wypadał mi krokodyl czy tam aligator. I robił podjazd i koniec, dziękuję, gdzie ty jesteś, nie ma cię i tyle. Uznałem, że nie zostaje mi nic innego jak zniszczyć tego topielca. Użyłem do tego pomocy żywiołu wody. Czytaj, wziąłem topielca do wody i potem ustawiłem się tak, abym ja mógł go atakować, a on z kolei mnie nie mógł. A potem powolutku, po 5 obrażeń go obijałem. Trochę to zajęło, ale na szczęście dla was to kilka sekund. Ale spokojnie, to był dopiero wierzchołek góry lodowej. Nie wspominając o krokodylu, to albo niszczyła mnie wysokość, więc trzeba było zjeść kanapeczki, albo inne rzeczy. Niby wtedy można było wygrać z wysokością, ale wtedy gra postanowiła i tak dokopać leżącego. I proszę bardzo, postać zbugowana w teksturach. Mówię, no dobra, no to powtórka z rozrywki. I co się stało? Jeszcze raz zaciąłem się w teksturach, bo czemu by nie. Ale koniec końców jakoś wyszło. Potem trzeba było tylko ostrzeliwać krokodyla z lepszej pozycji. Nic szczególnego, po prostu trzymałem Ctrl W i czekałem, aż pasek spadnie do zera. I teraz możemy wreszcie dostać się do tego miasta, prawda? Ta, ale się zdziwisz w tym miejscu, chłopie. Wy już pewnie wiecie, jak to mogło wyglądać. Nie dość, że jest tutaj ciemno, to jeszcze DX11 mi nic nie daje. Czyli trzeba się bawić w pochodnie. To chyba nie koniec kanałów. Latające zielone krwopijce, które wybuchają, te są najgorsze. Tędy raczej nie ma przejścia. Chyba trzeba iść tędy. Wielki robak i żaboludzie. Nie no, super. Czy tam jest jakieś przejście? Chyba nie ma, czyli gdzie indziej muszę iść. Ciekawe, czy da się przekraść koło aligatora. Już się obudził, chyba nie ma mowy i zostałem zjedzony. Aligatory chyba mogą nawet przez długi czas nie jeść. Mamy tutaj jakiegoś może znawca aligatorów albo krokodylów, czy coś? Jeżeli tak, to weź, daj znać. Ale zobaczcie, te beczki to na pewno specjalnie zostały tutaj dodane. Może nie beczki, a skrzynki. Taka piękna walka i tak to można z nim walczyć, a nawet jeśli nie, no to innej opcji nie widzę. Kilka strzał i jednego aligatora mniej. No to jeszcze szybki sen, żeby odnowić sobie życie i możemy iść dalej. Chociaż czuję, że to dopiero początek. Windę nawet tutaj zrobili. Ci to mają pomysły. Przyspieszmy trochę tę windę, bo czemu by nie. Teraz pytanie, w którą stronę, prawo czy prosto? Albo wiecie co, idziemy prosto i tyle. A teraz którędy? O masz, kolejny aligator. Dajcie mi spokój, jeszcze więcej przeciwników. Dobra, biegniemy do środka. Będę się zastanawiał, jeszcze mi coś za plecami rąbnęło. O nie, goni mnie, co to? Jakieś nietoperze? Zaraz kolejna pandemia będzie i tyle. Dobra. Pora sięgnąć po instynkt i lecimy na chaos. Co będzie, to będzie i trudno. O, a to ktoś jest, jacyś ludzie. Gdzie ja dotarłem? Nie mam pojęcia.
A co wy tutaj robicie?
Mieszkamy.
Jak możecie żyć w takich warunkach?
A co mamy według ciebie zrobić?
Dlaczego nie poszukacie jakiejś pracy?
Szukamy. Myślisz, że cały dzień siedzimy w tej ciemności?
W porządku, używamy windy i ciekawe, ile jeszcze mnie tego czeka. Nieciekawe są te kanały, oj nie, a mogłem po prostu pojechać w beczce i mieć święty spokój. Czekaj, coś tam było. O, proszę bardzo, port, to mi się podoba. Jeszcze dostałem 1000 doświadczenia, może jednak warto było? Nie no, dla expa było warto.
Czy ty przeczołgałeś się przez całe kanały?
Można tak powiedzieć.
Spokojnie, nie zamierzam cię wydać straży. Powiedz mi, co cię tu sprowadza.
Przysyła mnie Kurt.
Trzeba było tak od razu.
Masz może dla mnie jeszcze jakieś rady?
Większość mieszkańców niezbyt przychylnie spogląda na obcych. Postaraj się znaleźć pracę. Jeśli chodzi o obywatelstwo, to najlepiej będzie, jeśli udasz się do skryby Mateja.
Powiedzmy, że ktoś mi zaginął. Gdzie według ciebie najlepiej zacząć poszukiwania?
Zaginął? O ile nie zamierzasz sam przetrząsać całego miasta, to przychodzą mi na myśl dwie organizacje, które mogą ci pomóc. Straż Miejska i Gildia Kupiecka.
Co w takim razie powinienem zrobić?
Ach, jeśli Kurtowi jeszcze nie udało się zdobyć tej fortuny, o której marzy, a sam nie masz w kieszeni dobrych kilku tysięcy sztuk złota na finansowanie poszukiwań, to polecam spróbować dołączyć do jednej z tych organizacji.
Co masz do zaoferowania?
Kostropate dziewki portowe i darmowe obicie mordy.
Ciekawe oferty, nie mogę ukryć. Z tej mapy to miasto wydaje się naprawdę duże, a ciekawe, jakie będzie w rzeczywistości. Pytanie, ile razy się tutaj zgubię, możecie liczyć. Więc chyba dotarłem tam, gdzie chciałem i tam, gdzie planowałem. Tylko pytanie, co dalej i za co się teraz wziąć. Trzeba ogarnąć sobie nowy cel, ale to zmartwienie dla przyszłego mnie, a my jeszcze się spotkamy.